Zimą przerwy w dostawie prądu zdarzają się częściej i trwają dłużej, ponieważ trudniej usunąć awarię. Takie sytuacje są bardzo niebezpieczne dla osób korzystających z urządzeń podtrzymujących życie. W Domu Pomocy Społecznej w Sieradzu prowadzonym przez siostry Urszulanki mieszka trzydziestu dwóch podopiecznych. Niepełnosprawne dzieci wymagają całodobowej opieki. Siostry bardzo się niepokoją, kiedy z powodu awarii nie ma prądu.
To by się mogło skończyć ostatecznie dla, dla naszych podopiecznych i to nie jednego. Mamy dzieci, które mają tracheotomię założoną i jeden i drugi chłopczyk, bo to są chłopcy, wymagają właściwie nieustannie odsysania.
Inne dzieci cały czas muszą być podłączone do koncentratorów tlenu. Bez tych urządzeń po prostu nie mogą oddychać.
Coraz więcej osób opuszczających oddziały intensywnej terapii korzysta z urządzeń elektrycznych po opuszczeniu w domu. I te urządzenia, jeśli działają, to utrzymują te osoby przy życiu.
W takich sytuacjach można próbować zastąpić urządzenie, ale na bardzo krótki czas. Strażacy przypominają, że można wtedy do nich zadzwonić.
Sytuacja jest taka, że rzeczywiście w chwilach i w momentach, kiedy zagrożenie życia będzie występowało, wtedy straż pożarna na pewno przyjedzie i udzieli pomocy w postaci na przykład pożyczenia agregatu prądotwórczego.
Ostatni atak zimy sprawił, że strażacy starają się przypominać zarówno instytucjom zajmującym się chorymi, jak i rodzinom opiekującym się na przykład osobami starszymi o możliwości uzyskania pomocy. Jednym z takich ośrodków, które odwiedzają, jest dom pomocy prowadzony przez siostry Urszulanki.
I wiem, wiem, że macie czasami z tym problemy, żeby, żeby zapewnić tą ciągłość energii, dlatego też, chociaż już wcześniej takie rzeczy czyniliśmy, wiem, że, że, że chciałbym przypomnieć, że możecie zawsze liczyć na to, że przyjedziemy, pożyczymy agregat prądotwórczy i, i, i będziemy razem wspólnie działać.
Jeśli jest to dłuższ, przerwa dłuższa, no niepokoimy się i w momencie, kiedy byśmy nie mieli możliwości zadzwonienia do straży, no to alarmujemy i pytamy się w elektrowni, ile jeszcze awaria potrwa. A nie zawsze dostajemy odpowiedź.
Andrzej Wiśniewski, lekarz sieradzkiego pogotowia, nieraz korzystał z pomocy strażaków. Oczywiście każde urządzenie w karetce ma własne zasilanie uzupełniane na każdym postoju. Czasem jednak zdarza się, że akcja trwa zbyt długo.
Wszystkie te urządzenia potrzebują zasilania. Zasilanie może pochodzić na zewnątrz szpitala wyłącznie z takiego agregatu, jakim dysponuje straż pożarna, więc to jest urządzenie absolutnie niezbywalne i nie, nie, nie do zastąpienia w, w pewnych sytuacjach.
Strażacy apelują, by zwracać uwagę również na starsze, mieszkające samotnie osoby. One również mogą ucierpieć podczas przerwy w dostawie prądu. Wystarczy wtedy zadzwonić i być może uratować komuś życie.